Droga duszo, jeśli znalazłaś ten film, wiedz, że to nie jest przypadek. Ta wiadomość jest ważna od chwili, gdy ją oglądasz, niezależnie od czasu. Aniołowie mają dziś dla ciebie dwa ważne przesłania. Pierwsze ujawnia delikatną prawdę. Ktoś blisko ciebie odczuwa zazdrość. Drugie niesie perspektywę Ojca Niebieskiego na to, jak radzić sobie z tą sytuacją. Aniołowie zauważyli coś. Ktoś w twoim życiu odczuwa zazdrość z powodu twoich osiągnięć lub cech. Ta sytuacja nie jest błaha, wręcz przeciwnie, narastała z biegiem czasu. Ważne jest jednak, abyś zrozumiała, że nie zrobiłaś nic złego, co mogłoby tę zazdrość sprowokować. W rzeczywistości ta emocja odzwierciedla niepewności i wewnętrzne zmagania tej osoby. Wobec tego aniołowie sugerują, abyś potraktowała tę sytuację z wielką łagodnością i wyrozumiałością, unikając konfrontacji. Zazdrość zwykle rodzi się z poczucia braku bezpieczeństwa lub niezadowolenia z własnego życia. Ta osoba może dostrzegać w tobie cechy albo owoce, które sama pragnie mieć, co sprawia, że czuje się mniej usatysfakcjonowana swoją sytuacją. Często nawet nie uświadamia sobie, dlaczego czuje to, co czuje, a to może powodować zmienne zachowania wobec ciebie. Zazdrość może prowadzić ludzi do zachowań innych niż zazwyczaj. Mogą mówić rzeczy lub działać w sposób nieoczekiwany. Ważne jest, by pamiętać, że takie działania wynikają z ich wewnętrznych zmagań, a nie z prawdziwej wrogości. Osoba ta może nawet czuć ból lub wstyd z powodu swojej zazdrości i nie wiedzieć, jak sobie z tym poradzić. Aniołowie chcą, abyś spróbowała zrozumieć powody stojące za uczuciami tej osoby. Nie chodzi tylko o obserwowanie jej reakcji na powierzchni, lecz o próbę zajrzenia do jej serca i umysłu. Dlaczego czuje się zagrożona twoimi osiągnięciami? Czego może jej brakować w życiu, że twój sukces postrzega jako własną stratę? Takie zrozumienie rodzi empatię, potężne narzędzie, które leczy i wzmacnia relacje. Empatia polega na postawieniu się w sytuacji drugiego człowieka i prawdziwym zrozumieniu jego uczuć oraz perspektyw. Dzięki empatii łatwiej jest się komunikować, a ryzyko konfliktu maleje. Pamiętaj, że celem nie jest umniejszanie własnych sukcesów ani przygaszanie twojego światła, aby ktoś inny poczuł się lepiej. Twoje osiągnięcia są powodem do dumy i nie odpowiadają za czyjąś zazdrość. Celem jest raczej zarządzanie relacją w taki sposób, aby uznać uczucia drugiego człowieka, nie rezygnując przy tym z własnej wartości. Drugie przesłanie pochodzi od Ojca Niebieskiego i oferuje szczególne spojrzenie na takie tematy jak przebaczenie i miłość. On pragnie, abyś zrozumiała, że przebaczenie to nie tylko odpuszczenie uraz, ale także uwolnienie się od negatywnych emocji, które mogą ciążyć w twoim życiu. Przebaczenie to potężny akt, który może je przemienić, czyniąc je lżejszym i bardziej otwartym na pozytywne doświadczenia. Co więcej, miłość jest ukazana jako najpotężniejsza siła we wszechświecie. Miłość leczy, zbliża ludzi i buduje mosty ponad różnicami. Kiedy działasz z miłością, twoje czyny nie tylko służą innym, ale również ubogacają twoje własne życie. Ojciec Niebieski przypomina, że każdy człowiek idzie swoją unikalną drogą, mierząc się z wyzwaniami i walkami, których możesz nie znać. Dlatego tak ważne jest, by próbować patrzeć na świat z punktu widzenia innych. Zrozumienie rodzi pokój i harmonię. Jesteś zachęcana, aby rozszerzyć pokój także wobec tych, którzy mogą czuć zazdrość. Zazdrość to częsta ludzka emocja, która potrafi ranić i wywoływać konflikty. Jednak gdy odpowiadasz na nią zrozumieniem i pokojem, możesz złagodzić te negatywne uczucia i przekształcić trudną sytuację w okazję do wspólnego wzrostu. Ojciec Niebieski upewnia się, że nigdy nie powinnaś przygaszać swojego światła, bez względu na okoliczności. Twoje światło, twoja pozytywna energia i twoja radość powinny zawsze świecić pełnym blaskiem. To nie oznacza chwalenia się czy arogancji, lecz trwanie w swojej prawdzie, promieniując cierpliwością, współczuciem i pozytywnością. Te cechy nie tylko wzbogacają twoje życie, ale mogą być latarnią dla innych. Podtrzymując jasność swojego światła, stajesz się przykładem dla innych, pokazując, jak można lepiej radzić sobie z własnymi emocjami i wyzwaniami. Przesłania aniołów i Ojca Niebieskiego mają cię prowadzić ku większej współczującej i duchowej dojrzałości. Uczą, jak stawiać czoła wyzwaniom życia z łaską i mądrością. A kiedy zmagasz się z trudnościami, pamiętaj, że nie jesteś sama. Masz wsparcie i miłość nie tylko od ludzi wokół ciebie, ale także z wyższych wymiarów. Istoty niebiańskie zawsze są przy tobie, oferując przewodnictwo i pomoc. Niech twoje czyny będą prowadzone przez miłość i zrozumienie. Na tym fundamencie buduje się prawdziwe uzdrowienie i rozwój. Miłość prowadzi do zrozumienia, zrozumienie do pokoju, a pokój do wzrostu. Ten cykl pozytywnych emocji i działań pomaga ci wzrastać jako człowiek i prowadzić życie pełniejsze i piękniejsze. Zrozumienie zazdrości nie jest łatwe, ale ważne jest, by próbować dostrzec jej źródło. Często rodzi się, gdy ktoś czuje się pominięty lub gorszy od innych. Patrzy na twoje szczęście czy sukces i ma wrażenie, że czegoś mu brakuje. Wiedza o tym pomaga lepiej pojąć jego emocje, nawet jeśli ich wyrażanie bywa trudne. Aby skutecznie radzić sobie z zazdrością, kluczowa jest otwarta komunikacja. Porozmawiaj spokojnie z osobą, która ją odczuwa. Pokaż, że rozumiesz jej trudne emocje, ale jednocześnie podkreśl, jak cenisz waszą relację. Zapewnienie poczucia bezpieczeństwa może mieć ogromne znaczenie. Zapytaj, co mogłoby sprawić, by poczuła się lepiej lub bardziej włączona. Ustalanie granic również jest konieczne. Choć współczucie jest cenne, musisz chronić swoje własne dobro. Wyraź jasno, że chcesz wspierać, ale nie kosztem własnego szczęścia. Wytłumacz, że pewne zachowania jak negatywność, krytyka czy niesprawiedliwe oskarżenia nie są do zaakceptowania. Radzenie sobie z zazdrością innych może być dla ciebie emocjonalnie obciążające. Jeśli sytuacja stanie się przytłaczająca, nie wahaj się szukać wsparcia u przyjaciół lub rodziny. Rozmowa z kimś zaufanym pomoże ci poradzić sobie ze stresem i chronić swoje zdrowie emocjonalne. Podchodząc do tego z empatią i cierpliwością, możesz przemienić trudne doświadczenie w okazję do uzdrowienia. To nie tylko rozwiązuje problem, ale także wzmacnia twój charakter i pogłębia więzi z innymi. A teraz, droga duszo, aniołowie ujawniają, że nadszedł czas, abyś przyjęła boską mądrość i przemieniała wyzwania w okazję do wzrostu i miłości. Osoba, która ci zazdrości, tak naprawdę odbija swoje własne niepewności, a od ciebie zależy, czy odpowiesz współczuciem i stanowczością. Działając z miłością i stawiając zdrowe granice, nie tylko chronisz swoje światło, ale też dajesz przykład, jak przezwyciężać negatywne emocje. Pamiętaj, że twoje światło jest darem wszechświata, a utrzymując je jasne, inspirujesz innych do odnalezienia ich własnego światła wewnętrznego. Niech ta wiadomość stanie się błogosławieństwem w twoim życiu, napełniając twoje serce pokojem, miłością i wdzięcznością. Niech aniołowie nadal prowadzą twoje kroki, rozświetlając każdy moment boską światłością mądrości i miłości bezwarunkowej. Niech wszechświat pobłogosławi twoją drogę harmonią, obfitością i szczęściem, które przekracza wszelkie oczekiwania. Niech tak się stanie, z łaską i miłością niebios, teraz i na zawsze. Amen. Napisz w komentarzach: jestem błogosławiona i poświęć się opiece Boga i aniołów.